Cześć, witam Was w ten piękny wtoreczek. Dzisiaj wybieramy się na koncert, a właściwie na próbę koncertu. W zeszłym roku na jesień mieliśmy iść na koncert Jimka, Historia polskiego hip-hopu, taki koncert symfoniczny z gośćmi, takimi legendami polskiego hip-hopu, ale w związku z pandemią, no i tam jeszcze małymi perturbacjami Beaty Kozidrak, koncert został odwołany. No i ci, którzy nie zgłosili się po zwrot kasy za bilety, no dostali nagrodę. Dostaliśmy zaproszenie na próbę przed takim koncertem, więc zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Mam nadzieję, że pozwolą mi chociaż kawałeczek nagrać, żeby też Wam pokazać. A na sam koncert wybieramy się w czerwcu. Nie możemy się już doczekać.
Powtarzamy od początku. Pięknie, o to chodzi. I nie skocz, bardzo elegancko. Bardzo ładnie. Dzwoneczki i fortepian na pierwszym planie.
Jeszcze raz, bez dętych. Bez dętych. Super para teraz. I teraz, o! Jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie. Jeszcze nie.
Zajebiste.
O. Na 2,5 to jest. Jest zapisane w pierwszej perce. 3 i. Teraz western. Nie, tylko kołoć, prawda? Jadą na kładzie. O! Raz, dwa, trzy i. Spoko. Plam, plam, plam. Plam, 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 plam. Raz. Dwa, dwa, trzy, cztery.
Trzy, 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 czwarty. Powtarzamy jeszcze raz i raz, dwa, trzy, cztery, drugi, dwa, trzy, cztery, trzeci. Bicik, raz, dwa, trzy, o! Powtarzamy, nie, to samo, powtarzamy, powtarzamy. Powtarzamy. Tak, musimy zrobić breaking, to musi być większe, mniej niżej.
No już jesteśmy po próbie. Tak sporo, ponad godzinę siedzieliśmy i powiem wam, zajebiste. Zobaczymy za 2,5 tygodnia, ale myślę, że ten koncert będzie no niezły. No i liczę na to, że po koncercie będzie płyta. Pytaliśmy właśnie Jimka, czy będzie. Powiedział, że nagrywane będzie i zobaczę, czy się będzie nadawało do dalszej publikacji. No. Wracamy do domu i miłego popołudnia. Cześć.